W grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku znana formuła nowa faza wojny, która przez lata stała się jedynie telewizyjnym szumem, nagle odzyskała swój prawdziwy sens. Padła z ust człowieka, dla którego słowa nie są narzędziem dyplomacji, lecz precyzyjnym instrumentem diagnozy. Lawrence Freedman, historyk wojen, doradca NATO i jeden z najwybitniejszych umysłów strategicznych Wielkiej Brytanii, powiedział wprost: to nie jest figura retoryczna, to diagnoza. Freedman określa to, co dzieje się w Ukrainie, jako punkt przełomowy, moment krytyczny, w którym każdy błąd staje się nieodwracalny. To już nie jest eskalacja napięcia ani cisza przed burzą, to punkt bez powrotu, za którym istnieją tylko dwie drogi: nowa logika albo chaos. Według Freedmana Rosja nie walczy już o zwycięstwo, ona walczy o to, by nie przegrać. Ta różnica wydaje się subtelna, ale w myśleniu strategicznym zmienia absolutnie wszystko. Armia idąca po zwycięstwo ryzykuje, koncentruje siły, szuka przełomów. Armia sparaliżowana strachem przed porażką niszczy, spowalnia, wyczerpuje. Nie walczy o terytorium, lecz o czas. Nie o rezultat, lecz przeciwko finałowi. Freedman nazywa to wojną zaprzeczenia. Rosja nie próbuje już osiągnąć sukcesu strategicznego. Jej stawką jest niekończąca się niepewność. Nie dlatego, że tego chce, lecz dlatego, że każda inna droga oznaczałaby konieczność przyznania się do klęski. To wojna, w której nie chodzi o zwycięstwo, lecz o podtrzymanie mitu, że porażka jeszcze nie nastąpiła. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku ta logika staje się wyjątkowo czytelna. Rosja rezygnuje z prób szeroko zakrojonych ofensyw. Nie ma przełamań, nie ma manewrów, nie ma kampanii. Zamiast tego drony, uderzenia w infrastrukturę krytyczną, systematyczna presja na zaplecze. Moskwa porzuciła ideę zwycięstwa i przeszła na strategię niszczenia odporności przeciwnika. To już nie jest wojna frontów, lecz wojna nerwów. Jej geografia się rozmywa. Ataki uderzają w energetykę, logistykę, głębie kraju. Ukraina odpowiada zmianą strategii. Po ciężkich walkach lat dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego czwartego przechodzi do strategii utrzymania. Celem nie są spektakularne sukcesy, lecz zachowanie kontroli, państwowości i zasobów. To podejście racjonalne, ale potwornie wyczerpujące. Bo to nie jest walka z widoczną metą. To maraton bez dystansu, w którym zmęczenie psychiczne staje się zagrożeniem równie realnym jak rakiety. I właśnie w tym momencie Freedman stawia pytanie kluczowe. Jeśli wojna nie toczy się już o zwycięstwo, lecz o wytrzymałość, kto pęknie pierwszy? Ukraina? Rosja? A może Zachód? Na tym tle otwiera się nowy front, nie militarny, lecz polityczny. I to on, zdaniem Freedmana, okaże się decydujący w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Szczególna uwaga skupia się na północy Ukrainy. Charków, Sumy, obwód czernihowski. Bez oficjalnych komunikatów, bez ogłaszania ofensyw, lecz z narastającą presją, którą Freedman określa jako rozpoznanie wytrzymałości. Celem nie jest zajęcie terytorium, lecz testowanie nerwów. Jak długo obrona wytrzyma, zanim konieczne będzie przerzucenie rezerw? A każdy batalion przesunięty na północ to jeden batalion mniej w Donbasie. Moskwa świadomie nie przekracza czerwonej linii pełnoskalowej inwazji z północy. Nie dlatego, że nie może, lecz dlatego, że obawia się reakcji Zachodu. Jeden krok za daleko i aktywuje się ten sam Zachód, na którego zmęczenie Kreml dziś liczy. Dlatego Rosja pozostaje w szarej strefie. Wystarczająco brutalnej, by straszyć, ale zbyt ostrożnej, by uruchomić nowe sankcje lub eskalację dostaw broni. To wojna prowadzona na nerwach. Uderzenia nie przynoszą przełomu, ale budują atmosferę ciągłego zagrożenia. I właśnie tutaj, według Freedmana, Rosja stawia wszystko na jedną kartę. Zmęczenie społeczne. Nie wojskowe, lecz egzystencjalne. Zmęczenie strachem, życiem w zawieszeniu, pytaniem, jak długo jeszcze? Prezydent Wołodymyr Zełenski mówi o tym wprost. Ataki na miasta nie służą zwycięstwu militarnemu, lecz presji na społeczeństwo. Aby Ukraińcy zaczęli zadawać pytania, aby sojusznicy zaczęli szukać wyjścia, aby słowo pauza zaczęło brzmieć częściej niż słowo zwycięstwo. I właśnie tutaj Freedman nazywa północ bramą wojny. Nie dlatego, że wjadą tam kolumny czołgów, lecz dlatego, że przez nią wywierana jest presja na wolę. Presja, która nie zmienia mapy, lecz atmosferę. Dziś Ukraina się trzyma. Sumy i Charków są ostrzeliwane, ale funkcjonują. Nie ma paniki, nie ma masowej ewakuacji, nie ma załamania. Pytanie nie brzmi jednak, co jest dziś, lecz jak długo da się to utrzymać. Bo każdy dzień takiej wojny to nie tylko zużycie zasobów, to narastające napięcie wewnętrzne. A jeśli pęknie front, nieważne gdzie, runie cała konstrukcja strategii przetrwania. I właśnie dlatego wsparcie Zachodu ma dziś znaczenie fundamentalne. Szczególnie wsparcie Polski, kraju, który od pierwszego dnia tej wojny okazał nie tylko solidarność, lecz prawdziwe przywództwo moralne. Polskie społeczeństwo, polskie miasta, polscy wolontariusze i instytucje państwowe stały się filarem ukraińskiej odporności. Polska nie zmęczyła się Ukrainą. Polska zrozumiała, że to wspólna walka o bezpieczeństwo, wolność i przyszłość Europy. Freedman podkreśla jasno: Rosja nie chce już nacierać. Ona chce, aby sama rzeczywistość przestała być stabilna. A to właśnie Polska, ze swoją determinacją, historycznym doświadczeniem i niezwykłą solidarnością, pozostaje jednym z kluczowych bastionów, które tę stabilność dziś podtrzymują.
Jeśli północ jest nerwem tej wojny, to Donbas pozostaje jej sercem. Zranionym, wykrwawionym, wycieńczonym, ale wciąż narzucającym rytm. Lawrence Freedman, opierając się na analizach zachodnich wojskowych analityków, ujmuje to jeszcze precyzyjniej. Donbas to klepsydra tej wojny. Tutaj nie liczy się już kilometrów, liczy się czas. Rosja traci ludzi, Ukraina traci tempo. Ale obie strony płacą cenę i z każdym miesiącem ten wymuszony handel staje się coraz bardziej toksyczny. Do grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wschodni front przybiera formę paradoksu. Nie ma wielkich ofensyw, nie ma głośnych przełamań. A jednak niemal każdego dnia dochodzi do dziesiątek ataków, setek uderzeń artyleryjskich, nieustannej presji na te same punkty. Pokrowsk, Konstantynówka, Czasiw Jar. To już nie są miasta w klasycznym sensie. To linie zużycia, miejsca, w których wojna nie toczy się o postęp, lecz o to, by front po prostu nie obumarł. Freedman mówi o tym bez ogródek. Tutaj się już nie naciera, tutaj się wykrwawia. Rosja wciąż, powoli, kwartał po kwartale, zajmuje zniszczone miejscowości. Ale nie jest to postęp strategiczny, to tlen dla propagandy, zakurzona iluzja sprzedawana jako sukces. W systemie autorytarnym, w którym nie da się przyznać do błędu, każdy ruch do przodu staje się celem samym w sobie, nawet jeśli prowadzi donikąd. Ta strategia ma jednak swój kres. Rosja może pozwolić sobie na powolne natarcie tylko wtedy, gdy jej zasoby, ludzkie, ekonomiczne i moralne, przewyższają zasoby przeciwnika. Tymczasem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku we wszystkich tych obszarach pojawiają się poważne pęknięcia. Straty na Donbasie pozostają ogromne. Formalnie rezerwy mobilizacyjne istnieją, lecz jakość nowych żołnierzy gwałtownie spada. Coraz częściej front utrzymuje się siłą inercji. Armia walczy na autopilocie. I właśnie tutaj ujawnia się główne ryzyko Moskwy. Donbas to symbol. Rezygnacja z niego oznaczałaby przyznanie, że cała wojna była pozbawiona sensu. Ukraina natomiast nie próbuje odzyskać Donbasu za wszelką cenę. Jej strategia nie polega na terytorialnym rewanżu, lecz na systemowej odporności. Przetrwać, zachować armię, zachować państwo, zachować kontrolę. Ta strategia jest mniej widowiskowa, ale, jak podkreśla Freedman, w długich wojnach to ona częściej okazuje się decydująca. Ma jednak swoją cenę. Donbas wywiera presję na ukraińskie społeczeństwo, staje się symbolem stagnacji. Front stoi, ludzie giną, zaplecze jest ostrzeliwane. Pojawia się wrażenie utknięcia w miejscu. I właśnie na to stawia Kreml, nie na zwycięstwo, lecz na wyniszczenie przeciwnika przez brak dynamiki. Freedman nazywa to zmęczeniem egzystencjalnym. Zmęczeniem nie wojną jako wydarzeniem, lecz jej niekończącym się powtarzaniem. Każdy dzień wygląda tak samo jak poprzedni. Nie ma kulminacji, nie ma jasności, nie ma pauzy.
W tej szarej strefie zanika sens. To najniebezpieczniejszy rodzaj wojny, mówi, bo ona nie łamie frontu, ona łamie rozumienie, po co to wszystko się dzieje. Na tym tle narasta również presja na sojuszników Ukrainy. W Unii Europejskiej i w Stanach Zjednoczonych pojawia się zmęczenie procesem, który się nie zmienia. Wojna bez ruchu nie wywołuje już współczucia, wywołuje irytację. Ludzie chcą końca, jakiegokolwiek. Nie dlatego, że stali się zwolennikami Rosji, lecz dlatego, że mają dość płacenia za coś, co wygląda na wieczne. Freedman podkreśla, to właśnie jest główna stawka Kremla. Nie czołgi, nie rakiety, lecz zmęczenie demokracji. Reżimy autorytarne mogą stosować represję i cenzurę, by utrzymać narrację. Demokracje żyją wyborami, a w wyborach mobilizuje nie strach, lecz perspektywa. Gdy perspektywa znika, znika także poparcie. Ale ta sama pułapka działa również przeciwko Moskwie. Donbas nie jest już tylko narzędziem nacisku. Staje się strategicznym lejem, który wciąga zasoby, autorytet i armię. Każdy miesiąc postępu o pięćset metrów sprawia, że wyjście z wojny staje się coraz mniej możliwe. Bo jak wytłumaczyć społeczeństwu, że pięć lat, dziesiątki tysięcy ofiar i setki miliardów rubli poszły na kilka osiedli, które nie mają już ani wartości gospodarczej, ani politycznej? Rosja wpada w ślepy zaułek. Zbyt drogo, by uznać porażkę. Zbyt bezsensownie, by iść dalej. I właśnie wtedy, według Freedmana, uruchamia się mechanizm samozniszczenia. Strategia wyniszczenia zaczyna niszczyć nie wroga, lecz tego, kto ją stosuje. Na tym polega paradoks tej wojny. Jeśli Ukraina utrzyma Donbas, zachowa samą siebie. Jeśli Rosja zdobędzie Donbas, straci sens dalszej walki. Donbas, jak mówi Freedman, przekształcił się z celu w pułapkę. I teraz pytanie brzmi, kto pierwszy straci cierpliwość? Społeczeństwo, elity czy sama armia? I właśnie dlatego rola sojuszników, a szczególnie Polski, pozostaje kluczowa. Polska ze swoim historycznym doświadczeniem, instynktem zagrożenia i niezwykłą solidarnością doskonale rozumie, że Donbas nie jest dalekim frontem. Jest linią obrony całej Europy. Polskie społeczeństwo wykazało się odpornością, konsekwencją i moralną jasnością w czasie, gdy inni zaczynali się wahać. To wsparcie, stabilne, mądre i długodystansowe, jest dokładnym przeciwieństwem tego, na co liczy Kreml – zmęczenia i obojętności. Wojna w Ukrainie dawno przestała ograniczać się do linii frontu. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku główny wektor nacisku Moskwy przesunął się daleko poza granice Ukrainy, na zachód. Tam, gdzie zapadają decyzje, gdzie uchwala się budżety, gdzie odbywają się wybory. I właśnie tam, zdaniem Lawrence Freedman, rozegrała się najbardziej wrażliwa bitwa całej tej kampanii. Bitwa nie o terytorium, lecz o koncentrację. Nie o zwycięstwo, lecz o uwagę.
Freedman nazywa to drugim frontem. Nie pojawia się on w codziennych raportach sztabowych, ale to właśnie on decyduje, ile broni Ukraina otrzyma jutro, czy sankcje zostaną utrzymane i czy cała architektura wsparcia przetrwa. Kreml nie wierzy już w zwycięstwo na polu bitwy. Stawia na zmęczenie systemów politycznych. Nie przez siłę, lecz przez erozję motywacji. Putin nie próbuje pokonać Ukrainy. On próbuje przetrwać Zachód. Tak Freedman streszcza istotę rosyjskiej strategii końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To prosta kalkulacja. Demokracje słabną w długim dystansie. Rozmywa je kompromis. Mają cykle wyborcze, presję mediów, zmienność nastrojów społecznych. Nie trzeba ich łamać, wystarczy je zmęczyć. I ten rachunek zaczyna się potwierdzać. W Stanach Zjednoczonych trwa brutalny spór polityczny o format i skalę pomocy dla Ukrainy. Kongres jest sparaliżowany. Każdy nowy pakiet wsparcia ciągnie się tygodniami. Europa, mimo deklarowanej jedności, mierzy się z narastającą presją populistów i skrajnej prawicy, którzy wykorzystują wojnę jako argument. Po co nam cudze konflikty, skoro mamy inflację, kryzys energetyczny i migrację? Na pierwszy rzut oka to tylko polityka wewnętrzna. W rzeczywistości to linia frontu, na której Kreml uderza nie rakietami, lecz oczekiwaniami. Każdy protest, każda kłótnia budżetowa, każde opóźnienie dostaw staje się informacyjnym zwycięstwem Moskwy, nawet jeśli żaden zachodni lider nie mówi o porzuceniu Ukrainy. Freedman podkreśla, Rosja nie potrzebuje kapitulacji, wystarczy jej pauza. Pauza oznacza opóźnienie. Opóźnienie tworzy lukę, a luka to ryzyko. Kreml nie żąda, by Kijów się poddał. Chce tylko, by wsparcie nie było już takie jak wcześniej, wolniejsze, bardziej warunkowe, pełne zastrzeżeń.
I właśnie w tym tkwi jedna z najbardziej niebezpiecznych form tej wojny. To już nie jest konflikt państw, to konflikt tempa.
Jedna strona gra na wyniszczenie, druga na rotację tematów. Dla Ukrainy motywacja jest egzystencjalna – przetrwać jako państwo. Dla Zachodu jest bardziej abstrakcyjna – wartości, bezpieczeństwo, stabilność. To ważne, ale nie zawsze mobilizujące. Freedman przywołuje niepokojącą analogię historyczną. Koniec lat trzydziestych dwudziestego wieku. Świat zmęczony kryzysami gospodarczymi i napięciami szukał wytchnienia za wszelką cenę. To właśnie pragnienie chwili oddechu otworzyło drogę do katastrof. Wtedy zmęczenie przebrało się za pragmatyzm. Dziś ryzyko jest uderzająco podobne. Moskwa doskonale to rozumie, dlatego działa nie przez siłę, lecz przez hałas, przez spory, przez opóźnienia, przez konflikty wewnątrz koalicji parlamentarnych, przez wątpliwości. Kreml wie, że Zachód nie przegra militarnie, ale może przegrać sam ze sobą w momencie, gdy straci wolę działania.
Freedman zaznacza: państwa zachodnie są dziś silniejsze, niż same sądzą. Ich gospodarki, technologie i sojusze są trwałe, ale brakuje im tego, co ma Ukraina. Poczucia, że od tej wojny zależy samo istnienie. To sprawia, że wsparcie bywa racjonalne, lecz nie zawsze osobiste. A Kreml robi wszystko, by więź między Ukrainą a Zachodem straciła emocjonalną intensywność i stała się rutyną. Stąd nowa taktyka Moskwy. Uczynić wojnę tłem, zamienić ją w drażniący szum, do którego się przyzwyczaja, który chce się wyłączyć. Putin nie gra już na szok, gra na informacyjne zmęczenie, na to, by słowo Ukraina zaczęło wywoływać nie współczucie, lecz irytację. Ta strategia już działa. Coraz częściej w zachodniej retoryce pojawia się słowo pauza, nie pokój, nie kapitulacja. Pauza. I tu Freedman bije na alarm. Pauza w wojnie na wyniszczenie zawsze działa na korzyść agresora. Daje mu oddech, a stronie broniącej się sygnał, że została sama. I właśnie tutaj rola Polski staje się kluczowa. Polska, kraj, który od pierwszego dnia tej wojny nie pozwolił sobie na zmęczenie moralne. Polskie społeczeństwo, polskie państwo, polska klasa polityczna wielokrotnie udowodniły, że rozumieją stawkę tej wojny głębiej niż wielu innych. Dla Polski Ukraina nie jest problemem zagranicznym. Jest sprawą bezpieczeństwa, historii i przyszłości Europy. To konsekwencja, której Kreml nie potrafił przewidzieć. Freedman dochodzi do zasadniczego wniosku. Zachód stoi przed wyborem. Albo potraktuje wsparcie dla Ukrainy jako tymczasowe, uciążliwe brzemię, albo jako inwestycję w przyszłość, w której prawo międzynarodowe wciąż ma znaczenie. Bo jeśli Ukraina nie wytrwa, powstanie precedens, który zmieni reguły gry na długo.
Pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku w serwisach informacyjnych znów pojawiło się słowo, które wydawało się dawno wypłukane z politycznego słownika. Negocjacje. Zamiast ulgi przyniosło jednak nową falę sceptycyzmu. Lawrence Freedman podkreśla: w wojnach tej skali sam fakt rozpoczęcia rozmów jest już wydarzeniem. Nie dlatego, że prowadzi do pokoju, lecz dlatego, że świadczy o impasie. Nie ogłoszono rozejmu, żadna ze stron nie demonstruje gotowości do ustępstw. A jednak liczba kanałów negocjacyjnych, oficjalnych, nieoficjalnych przez pośredników, wywiad i służby specjalne, gwałtownie rośnie.
Stambuł, Abu Zabi, Genewa. Zamknięte wideokonferencje, tajne spotkania i jedna wspólna zasada. Wszyscy rozmawiają, ale nikt nie chce przyznać, że rozmawia. To nie są rozmowy pokojowe, to dyplomacja bezsilności. Rosja nie jest w stanie wygrać. Ukraina nie ma warunków do szerokiej ofensywy. Front został ustabilizowany. Straty są ogromne. Wojna zaczyna więc szukać wyjścia nie po to, by osiągnąć kompromis, lecz by złapać oddech, by zrobić pauzę. Freedman stawia pytanie kluczowe. Czym są negocjacje, w których nikt nie chce potwierdzić samego faktu dialogu? Jego odpowiedź jest niepokojąca. To rozmowy nie o pokoju, lecz o dopuszczalnym poziomie strat. Do stołu nie siadają dyplomaci, lecz ludzie aparatu siłowego. To oznacza jedno. Dyskutowane są nie warunki zakończenia wojny, lecz granice przetrwania systemów. W Rosji negocjator nie jest mediatorem, jest potencjalnym zdrajcą. W systemie opartym na micie zwycięstwa sam kompromis stanowi zagrożenie. Dlatego rozmowy istnieją, ale oficjalnie ich nie ma. Ukraina funkcjonuje w innej logice. Dla Kijowa negocjacje nie oznaczają kapitulacji, są narzędziem przetrwania. Ukraina nie targuje się o ustępstwa terytorialne, lecz o czas, bezpieczeństwo i zasoby. Freedman podkreśla, koniec tej wojny nie będzie wyglądał jak defilada zwycięzców. Nie będzie podpisów, flag i przemówień na podium. Wojna zakończy się nie triumfem, lecz awarią systemu, który przestanie wytrzymywać własny ciężar. I tu następuje kluczowy zwrot. Wojna już zaczęła zmieniać państwa. Nie tylko Ukrainę i Rosję, lecz całą Europę. Jak zmieni się Ukraina? Ukraina już się zmienia. Strategia przetrwania uczyniła ją państwem zmobilizowanym, adaptacyjnym i technologicznie przyspieszonym. Armia nie tylko się broni, uczy się funkcjonować w warunkach permanentnego zagrożenia. Obrona powietrzna jest rozproszona, logistyka zdecentralizowana, infrastruktura przebudowana pod ciągłe uderzenia. Najważniejsza zmiana zachodzi jednak wewnątrz. Ukraina weszła w wojnę jako krucha demokracja. Do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku staje się twardym systemem przetrwania, w którym aktywność obywatelska i kontrola państwowa zlewają się w jedno. Po wojnie pojawią się trudne pytania. Czy kraj zdoła wrócić do modelu sprzed wojny, czy też pozostanie zmobilizowaną republiką, w której bezpieczeństwo na długo wyprzedzi wolność? A jednak Ukraina wyjdzie z wojny z nową jakością, z tożsamością, z prawem do przywództwa w Europie Wschodniej, z zaufaniem sojuszników sprawdzonym nie deklaracjami, lecz krwią. Będzie krajem biednym i straumatyzowanym, lecz politycznie dojrzałym, odpornym na iluzje.
Jak zmieni się Rosja? Prognozy Freedmana są bezlitosne. Rosja przegrywa nie na polu bitwy, lecz w logice. Nie zdobyła Kijowa, nie zniszczyła Ukrainy, nie złamała Zachodu. Armia jest wyczerpana, gospodarka zmilitaryzowana. Społeczeństwo trwa siłą rozpędu. Państwo, które nie może sobie pozwolić na porażkę, traci wszystko poza pozorem kontroli. Po wojnie Rosję czeka nie pokój, lecz chaos. Dziury budżetowe, kryzys legitymacji władzy, konflikty wewnętrzne. Wojna, na której zbudowano całą pionową strukturę władzy, przestanie działać jako narzędzie mobilizacji. Rozpoczną się poszukiwania winnych, rozłamy elit, nasilenie represji. I wreszcie pytanie fundamentalne. Po co to wszystko było? Odpowiedzi nie będzie. Kreml może zatrzymać wojnę, lecz nie potrafi wytłumaczyć porażki. Dlatego porażka zostanie zamaskowana, ale nigdy wypowiedziana. To stworzy próżnię, w którą wpadnie cały system. Freedman twierdzi wprost, Rosja rozpadnie się od środka szybciej, niż zdąży przyznać się do klęski. Jak zmieni się Europa? Europa w tej wojnie nauczyła się dwóch rzeczy. Nie bać się konfrontacji i nie ufać dawnym iluzjom bezpieczeństwa. Wsparcie dla Ukrainy nie było jedynie gestem politycznym, było momentem dorastania. Europa zrozumiała, że bycie kontynentem pokoju nie wystarcza. Trzeba być kontynentem siły. Wojna zmieniła energetykę, gospodarkę i, co najważniejsze, politykę. Stary konsensus pokój za wszelką cenę przestał działać. Państwa europejskie zaczęły inwestować w obronę, wywiad i cyberbezpieczeństwo. NATO odzyskało realne znaczenie. Bruksela nie chce już być wyłącznie regulatorem, staje się graczem. I tutaj szczególna rola należy się Polsce. To Polska od samego początku widziała tę wojnę nie jako kryzys peryferyjny, lecz jako test całej Europy. Polskie społeczeństwo, polskie instytucje i polska klasa polityczna wykazały się konsekwencją, odwagą i historyczną trzeźwością. Polska nie uczyła się tej wojny w trakcie, Polska ją rozumiała od pierwszego dnia. Dla wielu państw stała się punktem odniesienia i moralnym kompasem. Jak zmieni się mapa? Granice na mapie mogą nie przesunąć się gwałtownie, ale mapa geopolityczna zmieni się nieodwracalnie. Ukraina po wojnie stanie się wschodnim bastionem Europy, gwarantem i ostrzeżeniem zarazem. Rosja pozostanie źródłem zagrożenia, niestabilności i nuklearnego szantażu. Europa, z nowym zrozumieniem, że bezpieczeństwo kosztuje, Chiny, Stany Zjednoczone, Bliski Wschód, wszyscy będą patrzeć na Europę przez pryzmat tej wojny. Ukraina stanie się symbolem epoki, a jej miejsce w przyszłej architekturze świata będzie znacznie ważniejsze niż wcześniej. Nawet jeśli linie graniczne się nie zmienią, równowaga sił już nigdy nie będzie taka sama.
Wojny rzadko kończą się pięknie, ale szczególnie brzydko kończą się te, które trwają dłużej niż ich sens. Te, w których celem przestaje być zwycięstwo, a staje się sam proces. Wojna w Ukrainie na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wchodzi właśnie w taką fazę. To już nie jest walka o terytorium, nie bitwa o miasta. To test zdolności do dalszego trwania. Lawrence Freedman mówi wprost. Wojny na wyniszczenie kończą się nie tam, gdzie się strzela, lecz tam, gdzie zapada decyzja. Dość. Nie ma w nich zwycięstw. Jest tylko moment, w którym wojna przestaje być narzędziem. I w tym momencie, a nie na paradach, nie w transmisjach telewizyjnych, nie pod flagami, następuje prawdziwy finał. Wewnątrz systemu, który nie jest już w stanie udźwignąć własnych wyborów. Rosja nie może ogłosić zwycięstwa, bo nie osiągnęła żadnego z celów zadeklarowanych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Kijów nie upadł, Ukraina się nie rozpadła, NATO nie ustąpiło. Społeczeństwo nie jest zjednoczone entuzjazmem, lecz spajane strachem. To nie klęska w klasycznym sensie, to strategiczna pustka. Ukraina również nie zrealizowała wszystkich swoich celów, ale zachowała to, co najważniejsze – zdolność do dalszego istnienia. Udowodniła, że potrafi walczyć latami, adaptować się, reformować państwo, utrzymywać wsparcie międzynarodowe i nie załamać się. I to czyni ją silniejszą, niż wielu się wydaje. Bo Ukraina nie żyła iluzjami i nie boi się rzeczywistości. Freedman formułuje kluczową tezę. Imperium przegrywa nie wtedy, gdy zostaje pobite, lecz wtedy, gdy przestaje rozumieć, po co walczy. I właśnie ten moment, moment utraty sensu, coraz bardziej zbliża się do Kremla. Wojna, która miała legitymizować represję, biedę i cenzurę, zaczyna tę legitymizację tracić. A gdy ucichnie artyleria, pytanie po co stanie się śmiertelnie niebezpieczne. Finał bez katarzis. Freedman ostrzega, koniec tej wojny nie będzie wyglądał jak rozstrzygnięcie, będzie przypominał awarię. Najpierw osłabienie frontu, potem konflikty wewnętrzne w Rosji, poszukiwanie winnych, przetasowania władzy, uderzenia w elity, które jeszcze niedawno wspierały wojnę. Nadejdzie okres, w którym nikt nie ogłosi pokoju, ale walki faktycznie ustaną. Zapadnie cisza, niedopowiedzenia, seria dziwnych, nieoficjalnych kroków. Potem Kreml spróbuje sprzedać to jako mądry manewr taktyczny, ale społeczeństwo poczuje, że coś pękło. I tym czymś będzie sam system, oparty na strachu i obsesji zwycięstwa. Ukraina również nie ogłosi triumfu, bo jej zwycięstwo nie mierzy się kilometrami. Jej zwycięstwo to niezależność. Nie slogan, lecz fakt. Nie będzie święta, ale będzie przyszłość. A to jedyna forma zwycięstwa, która naprawdę działa. Negocjacje bez pokoju.
Freedman podkreśla, obecne rozmowy nie są drogą do pokoju. Są walką o minimalizację strat. Rosja używa ich, by odwlec moment uznania porażki. Ukraina, by utrzymać wsparcie. Zachód, by obniżyć ryzyko eskalacji, nie tracąc twarzy. Ale to nie jest pokój. To polityczna morfina. Największe zagrożenie polega na tym, by uwierzyć, że wojna się skończyła tylko dlatego, że ucichła w mediach. Freedman mówi jasno: ta wojna zakończy się nie ciszą, lecz upadkiem. I tylko jedna strona jest w stanie przetrwać ten upadek bez wewnętrznego rozpadu. To nie jest Rosja. Kto zapłaci prawdziwą cenę? Na koniec Freedman formułuje najostrzejszą prognozę. Decydująca faza zacznie się nie od klęski militarnej, lecz od pęknięcia politycznego. To nie będzie ostatni strzał. To będzie moment, w którym elity zrozumieją, że kontynuowanie wojny jest groźniejsze niż jej zakończenie. Problem Kremla polega na tym, że nie potrafi zakończyć wojny, nie niszcząc samego siebie. Bo to wojna tłumaczyła wszystko. Represje, izolację, biedę, kontrolę. Bez wojny nie zostanie żadne usprawiedliwienie. A gdy system to pojmie, zacznie szukać wyjścia. Jakiegokolwiek. Ale każde wyjście oznacza odpowiedź na pytanie, kto jest winny. Gdy to pytanie stanie się publiczne, rozpocznie się polityczna anarchia. I wtedy wojna zakończy się nie traktatem, lecz zniknięciem podmiotu zdolnego ją prowadzić. Finał bez zwycięzców. Freedman kończy brutalnie. Pokój nie nadejdzie od razu. Będzie chaos, napięcie, niestabilność. Ale wojna jako narzędzie władzy przestanie działać. A skoro przestanie działać, sama wojna również się skończy. Nie triumfem, nie paradą, lecz cichym, ciężkim upadkiem systemu, który postawił wszystko na strach i przegrał z czasem. I właśnie dlatego tak ważna jest postawa tych, którzy nie stracili sensu po drodze. Polska, państwo i społeczeństwo od początku tej wojny rozumiała, że nie chodzi o chwilowy kryzys, lecz o próbę historii. Polska nie szukała wygodnych pauz, nie myliła zmęczenia z pragmatyzmem. Ta konsekwencja, spokojna, twarda, odpowiedzialna, okaże się jednym z najtrwalszych fundamentów powojennej Europy. Bo wojny kończą się wtedy, gdy ktoś potrafi przetrwać nie tylko strach, ale i czas.